Witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałabym opowiedzieć Wam trochę o tym, jak chronić się na cmentarzach, co jest szczególnie przydatne w okolicach 1 listopada, kiedy to wszyscy ruszają odwiedzić groby swoich bliskich. Czy kiedykolwiek myśleliście o tym, czy coś, jakiś duch, jakiś byt może się do Was przykleić i wrócić z Wami do domu po takiej wizycie na cmentarzu? Co zrobić, żeby do tego nie doszło? Na te pytania odpowie nam między innymi cmentarny folklor, czyli przesądy na temat miejsc pochówku, których pełno w wielu różnych kulturach i w których niewątpliwie kryje się wiele prawdy. Jeżeli ta tematyka Was interesuje, zapraszam do oglądania dalej. Na wstępie powiem jedną bardzo ważną rzecz. Cmentarze nie są ani niebezpieczne, ani pechowe. Należy je traktować jak swego rodzaju portale. To właśnie w takich miejscach życie styka się ze śmiercią i jak to zwykle przy takich portalach jest, i na cmentarzach energia może być różna. Możemy czuć się przytłoczeni, źli, nieszczęśliwi, chociaż jeszcze przed bramą cmentarza czuliśmy się bardzo dobrze. Ja, mimo że uwielbiam spacerować wśród grobów, odkrywać zapomniane cmentarze, to też miewałam tak, że byłam przytłoczona energią jakiegoś cmentarza, bo bywa ona bardzo chaotyczna, a nawet można napotkać negatywną energię, będąc na cmentarzu. Dlatego też w związku z tym, że cmentarz jest miejscem tak niezwykłym, jakakolwiek praca z jego energią może być bardzo ryzykowna, a sama magia cmentarna jest bardzo poważnym tematem i może być niebezpieczna. Jak to się mówi? Przesądy jednego człowieka są przekonaniami drugiego. Szczególnie w tak wrażliwym temacie jak śmierć. W różnych kulturach nazbierało się naprawdę wiele zabobonów i tak jak już mówiłam, w większości kryje się ziarno prawdy, które może pomóc nam w ochronie energetycznej na cmentarzu. Pamiętajcie jednak, że każdy cmentarz ma swoją energię, energię ziemi, ludzi, którzy są na nim pochowani, a więc każdy cmentarz jest po prostu inny. Podstawową zasadą ochrony podczas wizyty na cmentarzu jest szacunek do miejsca, do ludzi, którzy są na nim pochowani. Jeżeli będąc na cmentarzu nie zachowujecie się odpowiednio, Nie możecie wykluczyć, że nie poniesiecie za to konsekwencji. Dodatkowo dbanie o porządek, wyczyszczenie zapomnianych grobów to również bardzo dobra forma zadbania nie tylko o sam cmentarz, ale również o swoją energię i samopoczucie podczas przebywania na cmentarzu. Kiedy byłam dzieckiem, mówiono mi, żeby absolutnie nic z cmentarza nie wynosić, ani pod żadnym pozorem nie przynosić niczego do domu. Dajcie znać, czy Wy też się z czymś takim spotkaliście. Ma to swoje uzasadnienie w przesądzie, który mówi, że zabieranie przedmiotów z cmentarza przynosi pecha i nieszczęście. Że wynosząc cokolwiek z jakiegokolwiek grobu, zapraszamy cmentarne duchy, a nawet samą śmierć do naszego domu. Dlatego też nie powinno się wyrzucać starych zniczy czy kwiatów do śmietników poza bramami cmentarza, tylko tak to wszystko ogarniać, żeby wychodzić z nekropolii z pustymi rękami, nic nie zabierać ze sobą. Pewnie zastanawiacie się teraz, jak to się ma do wody i ziemi cmentarnej oraz do tego, o czym mówiłam w tym filmie. Już wyjaśniam. Zabierając się za magię cmentarną, trzeba mieć w sobie mnóstwo dojrzałości, szacunku i pokory. Wynosząc cokolwiek z cmentarza, nawet kiedy będzie to tylko woda, którą zebraliśmy z szacunkiem ze studni lub z miejsca pochówku kogoś z naszych przodków, zawsze jest ryzyko. Ale przy pracy z wodą cmentarną wychodzimy z założenia, że zajmują się tym osoby, które od dawna pracują z energią i po prostu są bardziej tego wszystkiego świadome. Mimo wszystko ważna jest ochrona energetyczna oraz oczyszczanie. Najlepiej jest też oczyścić rzeczy, które zabierzecie z cmentarza. Nie tylko wodę, bo nie tylko o tej wodzie tutaj mówię, ale też o innych rzeczach. Jeżeli rzeczywiście coś Wam z tego cmentarza zostanie, jakiś znicz czy cokolwiek innego, naprawdę warto takie rzeczy oczyszczać. Ogólnie rzecz biorąc, temat wody cmentarnej, magii cmentarnej jest bardzo szeroki. Jeżeli jesteście na początku swojej drogi jako czarownice, to proszę Was, uważajcie z takimi rzeczami. Dajcie też znać, czy chcecie więcej filmów o tej tematyce. Czy słyszeliście kiedykolwiek o strażnikach cmentarzy? Mówi się, że każdy, nawet najstarszy, zapomniany cmentarz ma swojego strażnika. Takiego opiekuna, który czuwa nad innymi zmarłymi i spokojem nekropolii. Jest to duch osoby, która albo została pochowana jako pierwsza na danej ziemi, Albo jako ostatnia. Przesądy na ten temat mówią różnie. Bardziej prawdopodobne jest, i ja sama się do tego skłaniam, że jest to jednak duch pierwszej pochowanej na cmentarzu osoby, bo to w sumie logiczne. Poza tym dawniej próbowano się jakoś, <laughs> wiecie, wycwanić i na nowo powstałych cmentarzach zamiast człowieka chowano pierwsze zwierzę albo ludzi bezdomnych, żeby po prostu oszczędzić komuś takiego wiecznego czuwania nad cmentarzem. Taki strażnik opiekuje się wejściem do cmentarza i pilnuje jego granic. Nie wszyscy w to wierzą i tak naprawdę trudno powiedzieć, czym są opiekunowie cmentarzy. Czy to rzeczywiście duch pierwszych pochowanych na cmentarzu osób? Co myślicie? Może są to jakieś swoiste myślokształty, demony, bogowie, nawet niektórzy wierzą, że są to wysłannicy śmierci. Jestem bardzo ciekawa waszego zdania. Cóż, faktem jest, że mają oni trochę pracy, no bo to oni w dużej mierze odpowiadają za energię swojego cmentarza. Osoby wierzące w cmentarnego strażnika, nie tylko czarownice. Sama kiedyś widziałam, jak pewna starsza pani, przechodząc obok mnie przez bramę cmentarza, powiedziała na głos, jak się nazywa i że przychodzi zapalić znicz i się pomodlić. A wiecie, nikogo obok niej nie było. Wtedy byłam małą dziewczynką i nie wiedziałam, o co chodzi i wyjaśniono mi, że taka jest tradycja, że tak po prostu się mówi. Poza tym pomyślałam też, że jest po prostu odklejona, żyje w swoim świecie. Dopiero kiedy zaczęłam zgłębiać cmentarny folklor i dowiedziałam się o istnieniu strażników, zrozumiałam, o co chodziło i o co chodzi z tą tradycją. Bo widzicie, strażnicy utrzymują równowagę. Decydują o tym, kto może stąpać po cmentarnej ziemi. Odpowiadają również za ochronę żywych istot, które przebywają na terenie cmentarza. Można powiedzieć, że są takimi ochroniarzami na bramkach. Przedstawienie się im i powiedzenie, w jakim celu przychodzi się z wizytą, sprawia, że to miejsce staje się dla nas po prostu bardziej przyjazne. Jest to też taka swego rodzaju ochrona. O opiekunach <laughs> cmentarzy mogłabym nagrać osobny film, bo jest to mega obszerny temat. Dajcie znać, czy jesteście zainteresowani. I koniecznie napiszcie w komentarzu, czy i Wy spotkaliście się z takim przedstawianiem się i komunikowaniem swoich intencji przed bramą cmentarza. Pewnie zastanawiacie się, czy ja wierzę w cmentarnych strażników. Trudno powiedzieć, jakaś część mnie na pewno, bo czuję się o wiele lepiej i mam taką radość w sercu, kiedy myślę o tym, że takie miejsca jak cmentarze mają swoich opiekunów. Kiedy chcemy iść na cmentarz, warto założyć amulet ochronny i o tym chyba nikomu nie muszę specjalnie mówić. Czy to będzie pentagram, czy jakiś minerał albo medalik. Niezależnie w co wierzycie, dobrze jest się w ten sposób zabezpieczyć. Pamiętajcie, żeby podczas wizyty na cmentarzu pod żadnym pozorem nie gwizdać, nie śmiać się, ani zbyt głośno nie rozmawiać. Wiele przesądów mówi, że takim zachowaniem kusi się śmierć. Wiele przesądów mówi również, że powinno się przeprosić, przechodząc nad grobami, bo robiąc to zakłóca się spokój pochowanego. Dajcie znać, czy to praktykujecie. Ja staram się nie przechodzić bezpośrednio nad grobem, ale rzeczywiście, kiedy przechodzę takimi bardzo wąskimi alejkami lub między grobami, kiedy wiecie, te ścieżki są takie wydeptane lub groby mają wokół kostkę, na której stanę, lub są tak stare i zaniedbane, że nie wiadomo, gdzie zaczyna się ścieżka, a gdzie kończy grób, no to wtedy przechodząc przepraszam. Podobno nie powinno się ziewać na cmentarzu, ponieważ duchy albo nawet czyhające gdzieś na cmentarzu zło mogą dostać się do naszego ciała. Oczywiście trudno jest się czasami powstrzymać, dlatego najrozsądniej jest po prostu zakryć usta podczas ziewania na cmentarzu. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja jak tylko mówię o ziewaniu, to naprawdę od razu chce mi się ziewnąć. Na pewno chociaż raz słyszeliście, że nie powinno się źle mówić o zmarłych. Nie rozchodzi się o to, że zakłóca się w ten sposób ich spokój lub bo nie wypada. Tak naprawdę przesądy mówią, że duch osoby, o której źle mówimy, będzie nas po prostu prześladować. Czy kiedykolwiek spotkaliście kondukt pogrzebowy? Jeżeli tak, to mam dla Was <laughs> złą wiadomość. Jest to zwiastun niezłego pecha. Podobno, kiedy już do tego dojdzie, trzeba trzymać się za guzik, żeby pech nas nie dosięgnął.
Mało tego, mówi się, że kondukt pogrzebowy nie powinien wracać tą samą drogą, którą przybył na cmentarz, ponieważ w ten sposób odprowadzi duszę zmarłego z powrotem do domu. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że takie tematy Was interesują. Dla mnie są one niezmiernie fascynujące. Jeżeli film się Wam podobał, zostawcie kciuka w górę i pamiętajcie o zasubskrybowaniu mojego kanału, jeżeli <laughs> jeszcze tego nie robicie. I pamiętajcie, uważajcie na siebie podczas wizyty na cmentarzu nie tylko 1 listopada, ale również w inne dni roku. Do zobaczenia!